Juliusz Sabak, witam Państwa w skanerze Defence dwadzieścia cztery, a moim gościem jest dzisiaj doktor Adam Eberhardt, dyrektor Ośrodka Studiów Wschodnich. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam serdecznie.
No i jak łatwo się domyślić, naszym tematem dzisiejszej rozmowy będzie Ukraina. Chciałbym zacząć od takiego tematu, który rzadko się porusza, czyli jaka jest w ogóle sytuacja polityczna na Ukrainie, jaka jest pozycja prezydenta i jak to może zostać rozegrane przez Rosję ewentualnie.
No, sytuacja jest niezmiennie od trzydziestu lat niestabilna, ale to rzeczywiście, co obserwujemy w ostatnich miesiącach, to wyraźny spadek popularności Wołodymyra Zełenskiego, który gdy dochodził do władzy, to został wybrany w drugiej turze większością trzech czwartych głosów. Ostatnie sondaże z ostatnich tygodni wskazują, że większość Ukraińców nie chce jego reelekcji, że Zełenski przegrałby w drugiej turze z niektórymi kandydatami, w tym byłym speakerem parlamentu Dmitrijem Razumkowym. I no to pokazuje, że władza na Ukrainie nie jest dana raz na zawsze, ona się zużywa bardzo szybko. Pewne oczekiwania społeczne, zakres wyzwań, on jest na tyle duży, że no bez względu, czy to był Poroszenko, czy teraz jest Zełenski, to, to, to tempo, szybkość zużywania się władzy jest rzeczywiście tym, co pozostaje niezmienne.
Czy Rosja może jakoś to rozegrać? To znaczy, czy widzi pan takich kandydatów, którzy bardziej od Zełenskiego pasowaliby Rosjanom? Tak już upraszczając to pytanie.
No, Rosja jest przede wszystkim głęboko rozczarowana prezydenturą Zełenskiego, ponieważ jej się wydawało, że już lepszego kandydata niż on się nie, nie znajdzie, że jest to człowiek trochę takiej sowieckiej mentalności, rosyjskojęzyczny, pochodzący z południa kraju, bardziej sowietyzowanego. No, tymczasem Zełenski, gdy doszedł do władzy, rozpoczął pewien proces reform, niekonsekwentny, bo i, bo i też nie miał chyba do końca koncepcji, jak to robić, nie miał do końca ludzi, nie, nie ma on chyba zresztą też ręki do ludzi. On jako aktor, jako, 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 jako człowiek mediów lubi samemu błyszczeć, chyba nie do końca jest zdolny do dobrej współpracy z innymi, to co chwila wychodzi. Ale jeżeli chodzi o ten czynnik rosyjski, to on jest olbrzymim rozczarowaniem dla Rosji, przede wszystkim dlatego, że no, w sposób jednoznaczny po, po, postawił na te środowiska proniepodległościowe, patriotyczne, zaczął mówić w języku ukraińskim, ale przede wszystkim zaczął inaczej niż robił to Poroszenko, który dogadywał się z siłami prorosyjskimi, zaczął je osłabiać, rozumiejąc, że to jest podobny elektorat, że ci, którzy głosowali na partie opozycyjne prorosyjskie, te, które są kontrolowane przez na przykład Wiktora Medwedczuka, bliskiego, bliskiego przyjaciela Władimira Putina, że, że ci ludzie stanowią zagrożenie dla Zełenskiego większe niż stanowiły dla Poroszenki. Dla Poroszenki to byli ludzie, którzy byli korzystni, ponieważ tworzyli pewną dychotomię patriota Poroszenka, Poroszenko versus rosyjski agent Medwedczuk. W przypadku Zełenskiego ta dychotomia jest dużo trudniejsza, więc on musi się bardziej roz, rozpychać również na tym rosyjskim skrzydle. Rosja jest rozczarowana i chyba mam wrażenie, że dzisiaj uważa, że ktokolwiek przyjdzie do władzy będzie lepszy, ale to już przerabiała.
No tak, Zełenski zdecydowanie też jakby nie był chętny do, do tych ustępstw, których Rosja oczekiwała, bo Rosja miała, chyba nadal ma taki plan, żeby w zasadzie wepchnąć te, te terytoria kontrolowane przez separatystów z powrotem na Ukrainę i zrobić z nich taki, no, taką...
Ropiejący wrzód taki, prawda?
Tak, na, na wielu poziomach, również na, na poziomie politycznym, takie narzędzie do wpływania na wewnętrzną politykę.
To prawda. To prawda. Zełenski obiecywał w czasie kampanii wyborczej, że doprowadzi do pokoju w Donbasie w ciągu roku. Bardzo szybko przejrzał na oczy, zrozumiał, że jakikolwiek kompromis z Moskwą byłby wyłącznie możliwy na Moskwę warunkach, a i to nie byłby kompromis, bo czym więcej się Moskwie da, tym więcej Władimir Putin będzie oczekiwał. I no dzisiaj na tym etapie mamy do czynienia zupełnie z zablokowanym procesem normandzkim, mińskim, jeżeli chodzi o, o wdrażanie porozumień mińskich. No i, i, i nie spodziewałbym się po ekipie Zełenskiego, żeby ona na tą pułapkę Putina dzisiaj się jakkolwiek już nabrała. No i to oczywiście prowadzi nas do rosyjskich działań, pewnej rosyjskiej taktyki napędzania strachu Ukrainie, światu, tak aby wymuszać choćby pewne cząstkowe rozwiązania zgodne z rosyjskim interesem. A pamiętajmy o tym, no, że każdym kolejnym rokiem rosyjskie wpływy na Ukrainie, one się kurczą.
Czyli tak naprawdę to, co najbardziej, inaczej, to, czego najbardziej Rosji brakuje, to jest w tej chwili czas, bo im dłużej Ukraina jest prozachodnia i mniej lub bardziej niezależna, tym, tym trudniej ją z powrotem sowietyzować, tak użyjmy takiego uproszczenia.
Tak, no to jest kilka elementów. To jest element niedoceniania kwestii społecznych przez, przez, przez władze rosyjskie, przez samego Putina, prawda, który buduje te pewne, pewne schematy, jak to Ukraina jest dzisiaj antyrosją, patrzy na Ukrainę w sposób bardzo ideologiczny. Nie, nie zauważa, że tak naprawdę siedmioletnia wojna w Donbasie, ona wytworzyła bardzo silny opór przeciwko jakimkolwiek nastrojom prorosyjskim i każdy prezydent, a Zełenski jest tego najlepszym przykładem, potem musi, staje się zakładnikiem, staje się, staje się uczestnikiem tych emocji zbiorowych, społecznych. No ale oczywiście też nie, nie, nie doceniajmy Rosji. Znaczy Rosja nie jest tak silna, jak chciałaby, abyśmy ją widzieli, ale też nie jest tak słaba, jak niekiedy się sądzi. No, ona dysponuje instrumentami destabilizacji Ukrainy, czy poprzez ciągle tlący się konflikt w Donbasie, czy choćby poprzez y, działania y, demonstracyjne, gromadzenie sił wojsk y, na granicy z Ukrainą i wywołuje pewną presję, presję psychologiczną, presję również militarną. No i oczywiście Rosja również dysponuje zapewne pewnymi instrumentami destabilizacji Ukrainy wewnątrz kraju, no poprzez całą swoją siatkę agentury, poprzez polityków, którzy są na, na jej liście płac, poprzez, poprzez całą tą, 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 tą sieć powiązań, które były tworzone przez na początku niepodległości ukraińskiej, które, które, które wojna dwa tysiące czternastego roku rzecz jasna osłabiła, ale ich nie zlikwidowała.
Czyli nadal mamy dość skomplikowaną sytuację, w której no, Rosja ma więcej narzędzi niż tylko militarne. No i też no, należy patrzeć na to, że ten obraz Ukrainy, ta jej sytuacja się trochę komplikuje, chociażby przez sytuację Białorusi.
To prawda, tak z punktu widzenia czysto strategicznego oczywiście rosyjska obecność wojskowa na Białorusi, ona domyka okrążenie niemal Ukrainy, nie tylko od wschodu, ale również od północy. No wiadomo, jeszcze jest Krym od południa, jeszcze jest Naddniestrze od, od zachodu, więc tutaj jakby ta obecność rosyjska wokół Ukrainy jest pewnym dodatkowym elementem presji militarnej oraz psychologicznej, bo to wiadomo, że te dwa elementy są ze sobą powiązane. I no, oczywiście strasznie trudno ocenić, w jakim stopniu Rosja szykuje się do wojny, w jakim stopniu Rosja będzie chciała wznowić działania wojenne na skalę wielką, na skalę średnią, na skalę być może ograniczoną wobec, wokół Donbasa. Może na ile Rosja liczy, że wystarczy zgromadzić sto pięćdziesiąt tysięcy żołnierzy, żeby amerykańska administracja, by Zachód poszedł na ustępstwa, wymusił pewne ustępstwa również na Ukrainie.
No właśnie, to wspomniał Pan już o tym okrążeniu, bo to, o czym się bardzo często zapomina, znaczy większość naszych widzów pamięta, że na południu jest Krym, na wschodzie jest Rosja, od północy mamy coraz bardziej rosyjską Białoruś, tak upraszczając bardzo ten obraz. Natomiast mamy jeszcze wojska rosyjskie na zachodzie, o czym się zapomina często. Myśli pan, że z punktu widzenia politycznego i militarnego to jest, że tak powiem, istotny czynnik?
To jest czynnik obecny, on nie jest istotny w tym sensie, że te siły rosyjskie w Naddniestrzu, one, to, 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 to już to jest jakby absolutnie ułamek ich świetności z lat dziewięćdziesiątych. To jest pewien dodatkowy czynnik psychologiczny, głównie w tym kontekście, że Naddniestrze znajduje się tuż koło Odesy, prawda, głównego portu ukraińskiego, głównego okna na świat, więc pod tym względem jakiekolwiek działania militarne, które łączą w sobie Krym, Naddniestrze, być może również desant morski, one, one mogą stanowić zagrożenie. Jeżeli za, natomiast chodzi o Białorus, Białoruś, ten odcinek białoruskiej granicy, to to są bagna poleskie, on nie jest jakoś specjalnie drożny, on to nie jest specjalnie odcinek, na który można byłoby generować zagrożenia, ale no oczywiście wiadomo, znaczy już białoruskie władze zapowiedziały, że na początku przyszłego roku będzie, będą wspólne szkolenia rosyjsko-białoruskie mające na celu zwiększenie ochrony granicy białorusko-ukraińskiej. Do tego oczywiście dochodzi duża niepewność związana z kryzysem migracyjnym. Na, na ile Łukaszenka, który w coraz większym stopniu jest instrumentem w rękach rosyjskich, przekieruje kryzys migracyjny z granicy Unii Europejskiej, z granicy Polski na granicę ukraińską, to byłoby logiczne, to by dawało dodatkowe narzędzie presji na Ukrainę i destabilizacji jej. No, tego typu rzeczy wszystkie one oczywiście wchodzą w grę, ale to, co jest najważniejsze, to, co jest najważniejsze poza tymi czołgami, które się gromadzą, no to jest gra polityczna, która wokół tego się toczy, czyli rosyjskie nadzieje na to, że demonstracją siły uda się wynegocjować lepsze, lepsze warunki współpracy z Zachodem, w tym zwiększyć presję rosyjską na Ukrainę.
To co widziałby pan jako taki, powiedzmy, plan minimum z punktu widzenia Kremla względem Ukrainy i tego, co może na Ukrainie ugrać u, w Unii Europejskiej czy u Amerykanów?
Gdy w kwietniu tego roku Rosja gromadziła czołgi wokół Ukrainy, wówczas główny cel był niezwiązany bezpośrednio z Ukrainą. Wówczas chodziło o to, żeby uzyskać zgodę Amerykanów na dokończenie gazociągu Nord Stream dwa. To się udało. Amerykanie również oczywiście nie tylko ze względu na rosyjską presję, również ze względu na postrzeganie relacji z Niemcami zdecydowali się na to, aby zrezygnować, uchylić sankcje nałożone na Nord Stream dwa. Jeżeli chodzi o obecny kryzys, no to, to, to również bym rozróżnił te interesy rosyjskie pomiędzy interesami związanymi z globalnym obrazkiem i kwestiami ukraińskimi. Czyli po pierwsze, jeżeli chodzi o, o globalny obrazek, to Rosja chciałaby mieć wpływ na dyskusję na temat, na, na, na politykę bezpieczeństwa państw natowskich, mieć pewne twarde gwarancje, że, że, że NATO nie będzie się rozszerzać, że obecność na wschodniej flance NATO będzie malała, a nie zwiększała się.
No jeżeli chodzi o Ukrainę, no to poza tym sektorem bezpieczeństwa, czyli utrzymaniem Ukrainy poza NATO, ale to, co równie ważne, to bym chciał podkreślić, utrzymaniem NATO poza Ukrainą również, czyli niepozwalaniem na to, aby Stany Zjednoczone, aby Sojusz Północnoatlantycki sprzedawał broń, państwa Sojuszu Północnoatlantyckiego sprzedawały broń Ukrainie, aby zwiększały obecność w tym kraju. No to oczywiście są również kwestie związane, od czego rozpoczęliśmy naszą rozmowę, z kwestiami, z sytuacją wewnątrzpolityczną, znaczy wymuszenie na władzach w Kijowie implementacji porozumień mińskich dotyczących Donbasu na zasadach, które pozwalałyby zwiększać oddziaływanie Donbasu na Ukrainę, a nie Ukrainy w Donbasie. No i oczywiście dochodzi cała wewnętrzna polityka ukraińska, czyli zwiększenie turbulencji, zwiększenie niepewności, niestabilności. To wydaje mi się to, na co Rosjanie stawiać na Ukrainę nie, nie będą w wymiarze wewnętrznym w najbliższych latach. No bo skoro nawet Zełenski okazał się tak niewygodnym prezydentem, to myślę, że w Moskwie widzą, że na tym etapie każdy kolejny prezydent będzie niewygodny. Więc to, co można zrobić, to można zdestabilizować Ukrainę, można ją starać się pogrążyć w jakimś tam chaosie, yy, osłabić yy, i w ten sposób czerpać swoje korzyści.
Czyli mówimy przede wszystkim o wciśnięciu Donbasu z powrotem, że tak powiem, do Ukrainy na jakichś zasadach wysokiej autonomii podlegającej tak naprawdę kontroli Rosji, tak?
No tak, to jest jeden ze scenariuszy oczywiście. Wiadomo, że nie, nie, nie każde uregulowania, które muszą być na rękę Rosji, one muszą się koniecznie bezpośrednio wiązać z Donbasem jako, jako takim, prawda? Natomiast no, choćby te kwestie związane ze współpracą w dziedzinie bezpieczeństwa, choćby z tym właśnie, aby ograniczyć y, dostawy javelinów amerykańskich dla, y, dla Ukrainy czy tureckich dronów, no to są, to są takie rzeczy, które no, z punktu widzenia rosyjskiego postrzegania y, regionu, no to są rzeczy, y, którym Rosja będzie chciała z wszelką stanowczością się przeciwstawić.
A na ile tutaj istotne są te problemy, które ma Krym, czyli na przykład dostawy wody, w ogóle to połączenie lądowe? Czy myśli pan, że tutaj Rosjanie będą próbowali militarnie lub politycznie jakoś to, tą sytuację rozwiązać, że ona w tej chwili jest dosyć problematyczna, również stanowi spore obciążenie ekonomiczne dla Rosji.
No, no, ale ona jest obciążeniem od siedmiu lat. Ona była tym obciążeniem dużo większym, ponieważ zakres integracji y, y, Krymu z Federacją Rosyjską on się zwiększył przez ostatnie lata. No. Drogowo, energetycznie. Y, rzeczywiście woda jest ciągle problemem y, dla Półwyspu. Znaczy, nie wiem, znaczy ja, ja dopuszczam, dopuszczam możliwość y, uderzenia militarnego na Ukrainę, raczej ograniczonego niż w pełnej skali, raczej jako element pewnej presji wymuszającej finlandyzację Ukrainy, cokolwiek my byśmy o tym nie rozumieli, no to w rozumieniu ukraińskim, rosyjskim tego słowa, czyli tak naprawdę podporządkowaniu Ukrainy. Ja to, to akurat dość sceptycznie podchodzę do tych różnych scenariuszy związanych tam z przebijaniem korytarza z Donbasu na Krym, te, tego typu rzeczy. Rosja się nie odważyła w roku dwa tysiące czternastym na robienie tego scenariusza, uznając, że to jest za duże, nie, za, za du, duży poziom nieprzewidywalności i za duże ryzyko, że, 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 że pewien kontekst społeczny y, y, okaże się niekorzystny dla niej. Niekoniecznie uważam, że dzisiaj Rosja będzie chciała y, w ten sam sposób działać. Raczej pewne ataki punktowe na infrastrukturę krytyczną wydają mi się bardziej prawdopodobne niż rosyjskie czołgi w Chersoniu czy w Mikołajewie. Dlatego, że łatwiej tymi czołgami wjechać, niż później Ukrainę okupować w sytuacji no, absolutnej wrogości yy, większości społeczeństwa. Więc to jest pewien dodatkowy czynnik, który w swej demonstracji siły Putin musi brać pod uwagę.
Czyli tak naprawdę Krym tutaj, wszelkie koszty, jakie ponosi Rosja, to są koszty za możliwość, że tak powiem, dużej kontroli na obszarze całego Morza Czarnego.
No tak, no ale no, Krym był ważny przede wszystkim nie tylko w tym wymiarze strategicznym projekcji siły w, w regionie Morza Czarnego. Krym był przede wszystkim konieczny Putinowi w wymiarze wewnątrzpolitycznym, jako element konsolidacji społeczeństwa wokół siebie, jako element budowy jego pozycji w podręcznikach historii, co myślę dla niego jest dość istotne, jako człowieka, który po trzydziestu latach rozpadu imperium zaczął ponownie zbierać rosyjskie ziemie. I myślę, że tutaj takie kalkulacje bardziej niż jakieś strategiczne mozaiki dotyczące Morza Czarnego.
No i to myślę, że jest trochę pocieszające dla nas, bo oddala w tej perspektywie tę wizję Wielkiej Wojny na Ukrainie, którą kreślą no chociażby ostatnie doniesienia prasowe i, i sensacyjne mapy mówiące o możliwości zajęcia dwóch trzecich kraju, które też uważam, że są takie mało prawdopodobne, bo to ogromne zaangażowanie.
To jest ogromne ryzyko. To oczywiście jest jakiś tam zamiar ewentualny, ja bym tak powiedział. Oczywiście lepiej osiągnąć mniej minimalnym kosztem, niż starać się osiągnąć nawet więcej, ale kosztem olbrzymim. Więc pod tym względem wydaje mi się, że kalkulacje rosyjskie są oczywiście kalkulacjami presji politycznej z wykorzystaniem sił zbrojnych, no ale to pamiętajmy o tym, że bardzo często różne kryzysy, one nabierają no, pewnej dynamiki nieprzewidywanej przez tych, które, którzy, którzy rozpoczynają te procesy no, na skutek, na skutek rozwoju wydarzeń, więc, więc to też nie jest tak, że nie możemy się, że możemy się z jakąś taką spokojem, z jakimś spokojem przyglądać gromadzeniu rosyjskich wojsk wokół granicy ukraińskiej, ponieważ to jest presja polityczna, militarna, która może być za kilka miesięcy wykorzystana no, w takim bezpośrednim działaniu wojennym, bo Rosja nieraz do, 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 do instrumentu militarnego w ciągu ostatnich trzydziestu lat sięgała.
No tak, Rosja traktuje siły zbrojne jako po prostu kolejne narzędzie prowadzenia polityki, no a z naszej perspektywy to jest konflikt czy ryzyko wybuchu ostrego konfliktu zbrojnego de facto w granicach Europy, czyli no to jest zupełnie inna sytuacja. Ja myślę, że takim wnioskiem słodko-gorzkim zakończymy naszą rozmowę, także dziękuję panu bardzo.
Dziękuję za zaproszenie.
I dziękuję również państwu i zapraszam na kolejne skanery Defence dwadzieścia cztery.